Hej wszystkim maniakom, tutaj oczywiście jak zwykle ZeddStarcraft i zapraszam na piątą decydującą grę drugiego ćwierćfinału Intel Extreme Masters pomiędzy Demuslimem oraz Dimagą, oczywiście grającymi swoimi rasami, czyli Zergiem i Terranem. Dimaga w świetnej pozycji na Metalopolis, wcale nie dziwię się, że wybrał tą mapę jako piątą decydującą mapę tego setu. I naprawdę jest w doskonałej pozycji, jak najdalej od swojego przeciwnika. Świetnie jest w stanie tutaj spokojnie, szybko tutaj może będzie w stanie zaekspować, zakripować swoją część mapy, tą południowo-wschodnią część mapy. No i Demuslim naprawdę będzie musiał tutaj pracować, żeby wygrać. Zobaczymy tutaj, od czego zacznie. Zaczyna tutaj od Supply Depota. No i oczywiście tutaj troszeczkę o tym matchupie to Demuslim pierwsze swoje dwie gry przegrał i tutaj naprawdę bardzo duży taki powrót Demuslima i zobaczymy, może wygra także tą piątą grę i to będzie naprawdę bardzo, bardzo, myślę, że bardzo tutaj <laughs> Dimaga byłby zdenerwowany tym, że wygrawszy dwie gry i będąc tak blisko zwycięstwa w tym ćwierćfinale, no przegrałby tą ostatnią grę. Zaraz, zaraz się tutaj przekonamy, co Demuslim wyszykuje swojemu przeciwnikowi, podczas gdy tutaj łapie swój pierwszy gaz jeszcze przed barakami, więc zastanawiam się tutaj, czy nie będą takie może odrobinkę opóźnione Reapery tutaj. To oczywiście nie jest to dziewiąte czy dziesiąte baraki, podczas gdy moja kamera sobie robi co chce. Nie są to dziewiąte czy dziesiąte baraki, lecz są one dosyć szybkie, chociaż oprócz tego oczywiście może tutaj zacząć budować bardzo szybką fabrykę z tej pierwszej rafinerii. Zaraz tutaj zobaczymy, na co się decyduje Dimaga. Tymczasem decyduje się na 14. Fast XP. I wow, tak jak mówiłem, chyba Dimaga po prostu jest bardzo pewny siebie na tej mapie. Zobaczymy tutaj, co zgotuje swojemu przeciwnikowi. Tak jak w poprzednich grach, mam nadzieję, że będzie to dobry haras mutaliskami. Po prostu za chwilę się tego przekonamy. Ja przepraszam bardzo, może trochę tutaj tak nie za dobrze komentuję, ale jestem naprawdę bardzo napompowany. Jeśli chodzi o ten ostatni mecz, no to naprawdę, naprawdę epicka rozgrywka pomiędzy tymi dwoma graczami i jest to jedynie ćwierćfinał, więc możemy tylko zastanawiać się, co będzie się działo w finale tego turnieju. Pierwszy Tech Lab właśnie w tym momencie jest zbudowany i tak jak mówiłem, chyba będzie decydował się na szybkie Reapery. Posiada już 100 gazu, więc spokojnie mógłby wybudować fabrykę. I zastanawiam się, czy nie będzie to miało miejsca. W tym momencie wydaje to oczywiście na Orbital Command i pierwszy Reaper jest już budowany. No i w tym momencie doskonale wie tutaj Demuslim, że jego przeciwnik zrobił fast XP i może oczywiście odpowiednio na to zareagować. Zastanawiam się, czy nie będzie się decydował na swoją fast ekspansję. <clears throat> Podczas gdy tutaj Dimaga naprawdę nie chce, żeby ten SCV był w ogóle blisko jego bazy, więc goni go jak tylko może. I w tym momencie chyba tutaj Demuslim będzie starał się może zbudować jakiś taki bardzo szybki bunkier. Nie byłbym zdziwiony, gdyby to miało miejsce. Drugie baraki są już budowane, więc nie tak jak w poprzednich grach Demuslim nie decyduje się tutaj na takiego mecha, tylko po prostu będzie budował dosyć dużą ilość marinów, może tutaj maruderów. Zaraz zobaczymy tutaj, jak to się rozwinie. Myślę, że może decydować się tutaj na Push potrójnymi barakami i tak jak mówiłem, jeden techlab, drugi techlab i oczywiście tutaj reaktor. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. On może chcieć zakończyć tą grę już teraz, ponieważ Dimaga zaekspował, no to niestety wydał tutaj te pieniądze, będzie miał małą armię i może się okazać tutaj, że Demuslim zdobędzie tutaj prowadzenie i po prostu zmiecie swojego przeciwnika z powierzchni tej mapy w tak wczesnej fazie gry. Czy są to tutaj czwarte baraki, więc Demuslim chce być bardzo agresywny w jak najwcześniejszej fazie gry. Tutaj zbiera podwójny gaz. Zaraz zobaczymy tutaj, czy buduje drugi tech lab. Za chwilę może tutaj będziemy widzieć reaktor, może nawet podwójny reaktor. Zobaczymy, jak Dimaga sobie z tym poradzi. On buduje już jeszcze podwójnego Queena, on spodziewa się zupełnie czegokolwiek innego. Ja myślę, że on spodziewa się harasu Helionami może tutaj oraz oczywiście tych Banshee, które były gwoździem programu, jeśli chodzi tutaj o poprzednie gry Demuslima i Demuslim bardzo fajnie tutaj harasuje swojego przeciwnika. Spójrzcie, jak fantastyczne mikro tymi Reaperami tutaj. Kolejny Reaper wpada tutaj. Te Queeny naprawdę, one chcą stać tutaj, robić kolejne larwy, robić tutaj creep tumory, ale nie widzę tutaj, żeby tych creep tumorów było za dużo i w tym momencie chyba będzie starał się tutaj atakować jakąś transfuzję. Świetnie tutaj wskoczył na ten klif, ale spójrzcie, były tutaj już zerglingi, które zaatakowały tego Reapera. Świetna kontrola tutaj tych zerglingów Dimagi, który w tym momencie powoduje, że ten haras został zakończony tu i teraz. Fantastycznie tutaj zdecydował się Demuslim i w tym momencie Demuslim chyba będzie szedł w Mass Reapery. Widać to było w kilku jego poprzednich grach, tak jak tutaj ktoś mi podpowiadał, w grach ESL-owskich i tutaj decyduje się na piąte baraki i tak mniemam, że będzie tutaj większa ilość Reaperów. No i oczywiście Reapery będą dobre na tą dużą ilość zerglingów i oczywiście na Queeny, ponieważ posiadają większy od nich zasięg. Hatcherka jest już gotowa, przepraszam bardzo, Lair jest już prawie wymorfowany tutaj z tej hatcherki, więc zaraz pewnie tutaj gdzieś tutaj na tym creepie zacznie być budowany Spire i w momencie, w którym Demuslim buduje oczywiście dużą ilość Reaperów, to Dimaga będzie musiał bronić się zerglingami. Czy buduje tutaj zerglingi? Nie, teraz będzie powerował drony. Spójrzcie, jak świetnie tutaj rozsyła ten creep. To jest naprawdę krytyczny moment. On musi tutaj ten creep rozesłać, żeby być w stanie obronić się przed tymi Reaperami. Posiada tutaj niedużą ilość zerglingów i w tym momencie oczywiście on posiada przewagę limitu i zobaczymy tutaj, jak poradzi sobie z tymi Reaperami, których jest tutaj już 9. 9 Reaperów przeciwko zerglingom to jest naprawdę duża moc, jeśli Demuslim będzie w stanie zamikrować tymi Reaperami w odpowiedni sposób, no to może się okazać, że uzyska tutaj przewagę nad Dimagą, ale spójrzcie, Dimaga posiada dosyć dużą ilość zerglingów tutaj, dosyć dużą ilość zerglingów tutaj, trzy queeny świetnie rozłożone tutaj, blokują tej rampy, chociaż oczywiście Reapery są w stanie wskoczyć tutaj bezpośrednio na ten klif, dosyć niebezpieczne, żeby wskakiwać tutaj bez wizji, ale spójrzcie, okrążają teraz tutaj te Reapery, dwa Reapery zostały zniszczone absolutnie natychmiast.
I wow, chyba nawet 3 Reapery tutaj. I w tym momencie Dimaga będzie starał się tutaj jakoś harasować te Queeny i w tym momencie musi tutaj się wycofać. Spójrzcie, tu zostało jedynie 7 Reaperów. Świetnie tutaj Dimaga jest w stanie bronić się przed tymi Reaperami. Czy widzimy tutaj jakąkolwiek fabrykę? Nie, będzie chyba teraz budował większą ilość marinów. W tym momencie wie, że Dimaga jest już do przodu, nie zdołał zadać jakiejś większej ilości obrażeń. Dimaga buduje w tym momencie Spire, jest już prawie skończony i Demuslim jest naprawdę, myślę, tutaj w złej sytuacji. On chciał zadać tym harasem jakieś duże obrażenia, ale w zasadzie nie zadał żadnych, nie zginął. Ani jeden Queen zginęła, tylko jakaś niewielka ilość zerglingów. Oczywiście zmusił swojego przeciwnika do budowy tej większej ilości zerglingów, ale Spire nie został opóźniony w zasadzie ani o chwilę. I w tym momencie Demuslim jest według mnie naprawdę w złej sytuacji. On buduje większą ilość marinów. Zobaczymy tutaj, czy będzie w stanie się obronić tych marinów. Jak naprawdę nie jest tutaj zbyt wiele. Stara się tutaj jeszcze wzmocnić tą obronę przeciwlotniczą większą ilością wieżyczek. Tutaj buduje jeszcze je w naturalu. No i naprawdę w tym momencie Dimaga posiada świetną kontrolę tutaj nad rozsyłaniem swojego creepu. Zaraz będzie posiadał ogromną kontrolę nad mapą. Spokojnie według mnie może zaekspować teraz w tą część mapy, ponieważ to on wywiera presję na swojego przeciwnika. Demuslim jest zamknięty w swojej bazie, on nie jest w stanie wyjść, on nie jest w stanie w tym momencie zrobić nic, co by chciał. Nie jest w stanie jeszcze w tym momencie przejść w jakieś tory, on nawet nie ma fabryki, nie ma armory i zaraz zobaczymy tutaj, no co będzie tutaj odpowiedzią Demuslima, podczas gdy Dimaga tutaj stara się atakować. Jest już tutaj oczywiście duża ilość marinów i w tym momencie wyobrażam sobie, że będzie tutaj Baneling Nest i to jest to, co dokładnie robi Dimaga. Absolutnie świetna kontrola tutaj drzewa technologicznego Dimagi, świetnie tutaj rozsyła ten creep, tutaj posiada swoje zerglingi, które będą na straży tej rampy tutaj. Kolejne zerglingi oczywiście są tutaj na straży, gdyby wskoczyła tutaj jakaś ilość reaperów na tą rampę i chyba będzie decydował się w tym momencie Demuslim na atak. On posiada naprawdę ogromną armię reaperów i marinów. I zaraz zobaczymy tutaj, jak sobie poradzi z tym Dimaga, który łapie swoją trzecią ekspansję. Chyba musi tutaj tymi mutaliskami się wycofać. To nie jest bezpieczne miejsce dla tych mutalisków. Czy będzie decydował się na jakąś większą ilość zerglingów? To jest dokładnie to, co on robi. I tak jak myślę, chyba nie jeszcze jeden te Centrifugal Hooks nie są budowane, ale w momencie, w którym tutaj będzie budował większą ilość banelingów, a to jest dokładnie to, co robi tutaj, spójrzcie, jak ogromna ilość banelingów jest tutaj budowana, to może być absolutnie zła sytuacja dla Demuslima. Demuslim naprawdę musi wymyśleć coś, żeby wrócić do tej gry. Myślę, że tutaj naprawdę jest w bardzo, bardzo złej sytuacji. I pomimo tego, że to on teraz wywiera presję na swojego przeciwnika, to Dimaga jest w świetnej sytuacji, ten creep jest doskonale rozłożony i tutaj Demuslim nawet nie jest w stanie Za bardzo zbliżyć się do swojego przeciwnika bez wchodzenia na ten creep bardzo, bardzo daleko i spójrzcie, pomimo tego, że nie ma tutaj upgrade'u na tą prędkość, nawet nie jest on wymyślany, to w tym momencie Demuslim otwiera się na ogromne niebezpieczeństwo, w tym momencie te zerglingi wpadają, oczywiście jest tu Stim, ale spójrzcie, jak ogromnie szybkie są tutaj te zerglingi, pierwszy z nich wybucha, zabiera ze sobą dużą ilość marinów, czy te kolejne mariny zostaną zniszczone? Nie! Jeszcze tutaj te banelingi eksplodują. Spójrzcie, nie ma tutaj prawie żadnego marina. Tutaj jeszcze są oczywiście, jest oczywiście jakiś Reaper, jeszcze jeden Maruder, ale spokojnie sobie tutaj te mutaliski z tym poradzą. Są tutaj tylko 3 mariny, one posiadają chyba tylko po 10 życia. Jeden strzał, sterta ciał od tych mutalisków. I wow, naprawdę świetnie tutaj sobie poradził z tym Dimaga. Dimaga nie stracił w zasadzie ani jednego drona, Dimaga nie stracił tej ekspansji, nie stracił swojego naturala i jest w doskonałej pozycji, żeby wygrać tą grę. Buduje tutaj teraz większą ilość budynków produkcyjnych Demuslim, ale ja myślę, że to jest o wiele, o wiele za późno. Dimaga po prostu wziął tą grę w swoje ręce i po prostu jest przy sterach tego, co tutaj dalej się potoczy. Demuslim no chyba po pierwsze musi zaekspować, po drugie musi tutaj wyswitchować troszeczkę bardziej w tory, w chociażby Heliony, chociażby w Marudery, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Może tutaj jakaś ilość wikingów, żeby bronić się przed tą ogromną ilością mutalisków, a spójrzcie, jak te mutaliski po prostu są w stanie wyciągać te chlaby bezproblemowo. Teraz dopiero tutaj steamuje te mariny i świetnie tutaj zmusza swojego przeciwnika do steama. Ja myślę, że to jest doskonały pomysł, dopóki tutaj nie ma tych pierwszych medivaków, to po prostu te mariny będą o tyle, o tyle słabsze. I w momencie, w którym te medivaki wyskoczą, to będą musiały marnować swoją energię, żeby niszczyć, żeby, przepraszam bardzo, naprawiać, o Boże, naprawiać, leczyć te mariny i świetna decyzja, wyciągnąć tutaj jednego marudera, wyciągnąć tutaj jeden budynek i spokojnie tutaj się wycofać. Doskonała kontrola Dimagi. Ja myślę, że on tutaj jest na świetnej pozycji, żeby tą grę po prostu wziąć żywcem, żeby nie pozwolić sobie, żeby Demuslim cokolwiek tutaj, czymkolwiek go zaskoczył. Spójrzcie, Demuslim dalej buduje większą ilość marinów, ale oprócz tego, że mamy tutaj Baneling Nest, to jeszcze do tego mamy Infestation Pit. Czy będą tutaj budowane infestory? Na razie tutaj ich nie widać, ale jest budowana duża ilość zerglingów i oczywiście tutaj banelingi będą posiadały już upgrade na speeda i to będzie absolutna masakra, jeśli tutaj Demuslim zdecyduje się na wyjście z bazy i tak jak mówiłem, już marnują te medivaki energię na leczenie marinów. Dalej, dalej nie chce tutaj zaekspować Demuslim. On nawet nie jest w stanie za bardzo jak zaekspować. On jest zamknięty w swojej bazie i chyba tutaj czuje cały czas oddech Dimagi na swoim karku tutaj. Zaraz będzie tutaj Fungal Growth i w połączeniu tutaj z Banelingami, i w połączeniu z Zerglingami oraz Mutaliskami to będzie według mnie Kosmiczna masakra i nie wiem tutaj, w jaki sposób Demuslim byłby w stanie wrócić do tej gry. On dalej buduje większą ilość marinów, żeby kontrować mutaliski. W tym momencie starał się tutaj jeszcze jakoś zaatakować Dimaga i spójrzcie, jaką ogromną ilość. Oczywiście ta armia jest bardzo, bardzo niebezpieczna, ale myślę, że spokojnie tutaj Dimaga sobie z tym poradzi. Spójrzcie, jaką ogromną ilość banelingów on posiada, zerglingi oraz mutaliski, które będą w stanie po prostu przemielić się przez tą armię i zaraz zobaczymy, to chyba będzie ostateczna konfrontacja. Jeśli Demuslim nie zada tutaj jakichkolwiek obrażeń, no to to może być GG dla niego. Dimaga posiada tutaj swoje banelingi na creepie z upgrade'em na prędkość i w tym momencie wysuwa tutaj Demuslim swoje marudery do przodu. Tutaj jeszcze stara się steamować, ale z tyłu tutaj jeszcze doskonały Fungal Growth i w tym momencie spójrzcie, jak od boku wbijają się te banelingi, demolując absolutnie wszystkie jednostki Demuslima. Demuslim traci każdą, po prostu wszystkie z tych jednostek i wow, very well played, absolutnie się z tym zgadzam, no Demuslim po prostu nie miał najmniejszych szans z tym zergiem, a to był świetny zerg, najlepszy zerg, jakiego jak na razie widziałem tutaj w tym turnieju. Dimaga nie pozostawił swojemu przeciwnikowi absolutnie najmniejszych szans. I ja myślę, że to była zasłużona wygrana i zasłużony awans Dimagi do półfinału, w którym oczywiście będzie grał ze zwycięzcą z poprzedniego ćwierćfinału, czyli z Morrowem i w tym momencie widzimy tutaj kolejne T kontra Z. Jeśli Dimaga będzie grał tak, jak grał w grze tutaj z Demuslimem, no to będzie miał świetne szanse na przejście tutaj do finału. GG dla Demuslima, który grał naprawdę, no można powiedzieć tutaj solidnie, miał swój tutaj własny styl, ale niestety nie udało się przeciwko temu jakże, jakże potężnemu Zergowi. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, jak zwykle nazywałem się Z i oczywiście mam nadzieję, że już niedługo przejdę razem z wami do ćwierćfinału numer 3.